OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW.
To nasz drugi dzień. Wczoraj pokonaliśmy wszystkie podstawy. Pora zobaczyć prawdziwy świat hard endurowy. Ty jesteś stary teraz w raju. Popatrz, nie ma tutaj nikogo, komu by przeszkadzało, <laughs> że ty będziesz się tutaj teraz bawił. Dociskanie nogą koła w celu wymuszenia trakcji. Nogą, przez pega.
OMW, on my way to you.
Hamulec tylny. Noga na pega, ta.
Good at what I do. I'm OMW.
Lewa noga na pega, prawa na kamienie.
OMW, on my way to you. Good at what I do. OMW.
Tak go dociążasz, jakbyś chciał podnieść przednie koło do góry, ale bez przeginania, bez gazowania. Praca sprzęgłem. Brawo, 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 brawo.
Catch me on Insta, I'm verified.
Czy ktoś mówił, że to jest trudne? <laughs> Dobrze go docisnąłeś, wiesz, nogą, o to chodzi. Mało gazu, praca sprzęgłem, motocykl niezniszczony, dziura niewykopana. Dawaj jeszcze raz.
Give you something to believe. OMW, on my way to you. Good at what I do.
Dzień jak co dzień. Będziemy jechać znowu. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę. Wyglądamy tak, nie? Jak zajebiści profesjonalni zawodnicy z Fox Racing, Krzeszowice Turbo Power Plus. Zazdrośni są, bo mamy zarąbiste ciuchy.
Tylko ostrożnie, tu jest wałek, bo tu jest to jest najtrudniejszy podjazd, jaki mamy. Przez 25 lat tylko 3 osoby tu wjechały. To jest stresik.
Ja wiem, co robię źle, ale nie wiem, jak zrobić dobrze.
Nic, jest wszystko ok. Jeździsz. Jeździsz i to zaraz się rozjeździ. Zaraz przestaniesz o tym myśleć, po prostu przejdzie. Pozycja jest ok, rozmawiamy o tym, że kolana mają pracować, nie robimy kociego grzbietu, tylko spinamy łopatki, napinamy brzuch i stoimy na nogach. Nie opieramy się na rękach, na kierownicy, tylko stoimy na nogach. I gaz! Dobrze, jesteś, jesteś, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dobrze, ale leżałeś mi na rękach.
Leżałem na ręku.
Tak, przyjechałeś w tej pozycji. Praktyka, praktyki. Bawimy się paluszkiem od sprzęgiełka. Nie hamuję tyłem, samym przodem, silnik zgaszony. I co? Trzeba się jakoś utrzymać na nim. Nie dopuścić do zablokowania koła, ani do tych gwałtownych nurkowań przedniego zawiasu. Daniel, jak widzicie, radzi sobie idealnie. Wciska przód, a blokuje mu się tył. <laughs> Nie żartuję, ładnie idzie. O.
Ale faktycznie od razu się zaczyna ślizgać tył, nie?
Widzisz? Goni nas jakaś ekipa Motobandy i podobno u nich na kanale będziecie mogli zobaczyć resztę. Ale gość w taczkach jest kompletnie bez słomy w butach. Wydaje mi się, że jest podstawiony. To może być tak zwana prowokacja. Teraz kamera była włączona. I to lubię.
To wy też się uśmiechnijcie. <laughs> Żarcik. I wszystko, o czym nie opowiedzieliśmy, <laughs> albo brakujące elementy, inne spojrzenie, będziecie mogli zobaczyć. No właśnie gdzie? Gdzie?
To już dzisiaj? Trzeci dzień szkolenia? A więcej ze szkoleniami z Marcinem zobaczycie u nas na kanale Motobanda.
To ja robię szkolenia.
Tak to.
Słuchaj, bo tutaj u nas to już...
Toczka Poznań to ja.
<laughs> Toczka Poznań.